Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Counter Strike Global Offensive, w którym dzisiaj zobaczycie ciąg dalszy mojego lamienia. No i cóż, i dzisiaj zobaczycie, czy popełniłem jakiś progres w porównaniu do poprzedniego odcinka z tej gry. No i cóż, jak na razie tu żadnych przeciwników nie ma, ale mam nadzieję, że, że ktoś się tu wychyli. No właśnie się wpakowałem mu pięknie pod lufę, a koleś mnie wulkanem zabił tak, tak swoją drogą. No i cóż, trzeba uważać, w tej chwili w ręce trzymam moją ulubioną broń. No i właśnie już mu oddałem za tego killa. I tak, U S P S, leśne liście, to jest skin, który dostałem od mojego widza, a także od, od paru innych, bo skiny dostałem od paru moich widzów. Akurat jeszcze nie do mojej ulubionej broni, ale już ten. Już ich troszeczkę mam na koncie, więc no cóż. Bardzo miłe gesty z waszej strony, że ktokolwiek był ten skłonny podarować mi jakiekolwiek skiny, no, no, no dobra, już kit z tym, że one są warte nawet nie jeden euro, ale dla mnie liczy się gest. No i właśnie koleś nie wiem co chciał tutaj odwalić, wyskoczyć na mnie z paralizatorem, tam będzie ktoś, o właśnie, już tam ktoś się kręci. No i dupa, <laughs> nie udało mi się go zabić, ale akurat jestem bardzo blisko niego i będzie miał drugą okazję, by mnie zastrzelić, no, dokładnie. I to jest mój problem, że ja często nie widzę, skąd do mnie nawalają. <laughs> Muszę się tego jeszcze nauczyć. Właśnie siemano, już pierwszy zabity, ale tak kilku pod rząd mi się nie udaje zastrzelić. No, widzicie co się dzieje? Właśnie respi mi tak bardzo blisko nich i nie mam praktycznie szans nic zrobić. No. Że tak wygląda moja gra, tam koleś z A W P stoi i zaraz mnie zastrzeli tą A W P. Mm, dobra, może ja tu zginę po prostu, bo tak to mogę się tu kręcić. Gdzie on tam stoi? No, to już wiem. No i przynajmniej mam spokój. Mm, więc jak na razie teraz nagrywam bez nikogo, nagrywam po prostu najnormalniej w świecie sam. Po prostu lepiej mi się nagrywa samemu niż tak z kimś, kto klnie jak szewc. No i cóż, właśnie ten tryb deathmatch ma to do siebie, że tu bardzo łatwo jest zginąć, ale bardzo łatwo jest też kogoś zabić. No, dokładnie, jak koleś tutaj do mnie z A K biegnie, to co ja mogę mu zrobić? W ogóle broni nie mogę zmienić, dopiero po tym jak znowu mnie zabiją. No i cóż, trzeba kombinować, a właśnie najlepiej jest trzymać broń cały czas na widoku, akurat w tym trybie, bo tu na każdym zakręcie może tu ktoś stać. I właśnie tam ktoś stoi. No, kurde, ile, ciekawe ile mu H P zabrałem, że on nie zginął. W ogóle z pistoletem teraz e, postaram się biegać i może mi się, o właśnie, uda mi się kogoś zabić. Przynajmniej pierwszy kill e, tym U S P, e, który dostałem od widza.
No, chociaż full auto przy-, po raz pierwszy w mojej karierze C S G O przyniosło jakikolwiek efekt. Przynajmniej udało mi się kogoś zabić. No ale cóż, pięć H P mam, mam nadzieję tylko, że gra nie jest za głośno, no i, i sru. I zaraz się przełączę na tego akacza, bo już ile razy można pokazywać M cztery A cztery, moja ulubiona broń, tak swoją drogą. No i cóż, jak, wiesz, jak mam grać na tym, na, na turniejówkach, to właśnie M cztery A cztery <laughs> i akaczem ewentualnie. Dobra, zmieniam tą broń, bo tu już jasnej cholery można dostać karabiny. I co, nie ma tutaj akacza? Czy P M-y? Dobra, to ja P dziewięćdziesiąt sobie wezmę. Oho, no właśnie, idealnie się w niego wpieprzyłem. O, tam jest jeszcze jeden koleś, no i ekstra. I w ogóle ja nie mam możliwości wybrania tego. Akacza to sobie przejdę do drugiej drużyny, ale nie mogę? E, dobra. No, dobra, trudno. E, tego jest, ten skin też dostałem od widza. Praktycznie wszystkie skiny, jakie mam, ja mam, e, od widzów. Tak jak powiedziałem tam na początku nagrania. I tu się zaraz ktoś będzie czaić. No właśnie, dwóch na jednego to rzeczywiście dobry deal. No, jak cię tak respi cały czas obok nich, to weź się tu, człowieku, nie zdenerwuj. Chociaż pistoletem może coś spróbuję załatwić. O, tu jest koleś. Dobra, trochę H P mu zdjąłem, ale wszędzie tu są przeciwnicy. No niestety to ma to do siebie, że ten. Na wy-, na deathmatchu i wyścigu zbrojeń przeciwników trzeba się spodziewać wszędzie tak naprawdę. Dobra, mogę przejść do tych terrorystów? Yy, mogę, więc, yy, teraz karabiny, A K i A K sobie pogram teraz. Już ile można. Jestem ostatni, przynajmniej jak na razie. Jeszcze nigdy w tym trybie nie byłem pierwszy, no ale może się to kiedyś zmieni. Za to w wyścigu zbrojeń byłem kiedyś prawie że pierwszy. Dobra, tu są moi. To się, kurde, nie liczy. A nie, dobra, bo ja jestem ten, e, teraz terrorystą. E, I antyterroryści to są tych, którzy, których muszę zabijać, bo właśnie pokićkało mi się coś zupełnie. Dobra, to jest mój. Ja już się przyzwyczaiłem, e, do, do tych, że muszę do terrorystów strzelać, wiesz. Cholera, oni tam stoją na tym bombsite B, no i co ja mogę im zrobić? No, niepotrzebnie tą kosę wyjąłem. Pff, no i, i weź tu, człowieku, sobie radź, yy, w takim przypadku, że strzelam do niego i nic mu nie robię. Znaczy robię, ale nie zabijam. Jest tam ktoś? Jest. A, to mój, dobra, wiesz. No i wa- No, pierwszy kill akaczem w tym trybie. No i cały czas jestem y, ostatni, no ale dobra. Ja tu czerpię radochę z, z tej gry, a jak mi się uda zabić kogoś przy okazji, to będzie fajnie. O, już myślałem, że go zabiłem. Jest tu ktoś? Jest, ale to mój. O, tam jest koleś. No, w końcu full auto na akaczu przyniosło efekt. Po raz pierwszy tak naprawdę. E, dobra, tam jest mój. Sprawdzimy, czy tam nikogo nie ma. W ogóle ja też nie mam skinów do kosy ani do niczego tak naprawdę z tych bardziej wartościowych przedmiotów. Jakby ktoś mi wulkana dał, to ja bym, nie wiem, chyba się zesrał ze szczęścia. Sorry za takie wyrażenie, no ale cóż, skin jest wart bardzo dużo, więc każdy byłby naprawdę zadowolony, jakby takiego skina dostał. O, jestem drugi od prawej, więc, więc jest dobrze. I chyba zabiłem kolesia po asyście. Z tego co widzę. Nie, przeniosę się w ogóle w inne miejsce, żeby móc częściej tych kolesi zabijać. Yy, bo tak to wiesz, wiecie, mogę się tak męczyć. Tam jest ktoś? Jest, ale to mój. Dobra. To przejdziemy sobie tutaj i tam biegł ktoś, ale to... No, <laughs> dokładnie. A, bota zabiłem, a to bot się nie liczy. Yy, boci są łatwi do pokonania. I na botach się heale nie liczą, jak to niektórzy mówią. O, do... tam jest mój. Dobra, spoko, dwie minuty do zakończenia meczu, potem pójdę znowu do terrorystów i się pobawię czymś. No a tu nikogo nie ma, a tam trzeba ich z bombsite'ów wy, tam, wy, no, wyjąć, ale to się tak nie da. No właśnie, do widzenia panu. To już pierwszy, jeszcze tu drugi będzie. No, <laughs> na razie dwa kile pod rząd, więc może być, o, jeszcze jeden. I powiedzcie mi, jakim prawem ja nie mogłem go zabić, a on nie mógł. Przecież to jest nienormalne w ogóle. A ta kosa domyślna to ona jest taka brzydka, że nie, dajcie wy ludzie spokój. Może ja przełączę na jakąś snajperę czy coś, chociaż nie, będzie wstyd, bo ja nie mam żadnych skinów do tych broni. No i cóż, i trzeba się tu gdzieś zakampić na tych kolesi. sto osiemdziesiąt jeden punktów to jak na, jak na mnie to może być. No właśnie, idealnie się na kolesia wpieprzyłem. Hm. No i cóż, o fuck, o fuck, o fuck. Trzeba... No i gdzie on jest? Tam czy go zabili już? Zabili, no. A nie, nie zabili, no. Spoko. Także odgryzę ci się. No i nie odgryzłem. Spoko. Yy, I teraz, gdzie są kolejni? Tam. Trzeba to umiejętnie jakoś rozegrać, żeby nie dać się zabić. Ty! Widzieliście tą akcję? W ogóle ja w ogóle nie celowałem, a, a zabiłem kolesia.
No i ekstra. I weź tu człowieku graj z takimi snajperami zastranymi. Glock osiemnaście to w ogóle nie ma sensu tego używać, przynajmniej według mnie, bo ja się nie znam na tych broniach. I super, i zasrany kamper. Weźmie sobie stanie i będzie strzelał i nabijał punkty. Ja będę ostatni do końca tego meczu. No, ostatni kill w tej rundzie i potem będzie inna mapa, mam nadzieję. No. Tyc jakiś mnie zabił i w ogóle ja nie wiem jakim prawem. Tam jest koleś, ale to już dwie sekundy, to się nie uda go zabić. Dobra, trudno. I skończyłem grę nawet nie na tym górnym pasku. No cóż, trudno się mówi i teraz będzie głosowanie na mapę. To... To ja wybiorę, nie wiem... E... Wszyscy znowu na Dust dwa głosują, na Mirage, bo... Bo Mirage żeście nie widzieli. I dobra, ja się wrócę do was, jak już e, się skończy ładowanie mapy. O, jednak jestem e, tutaj na tej liście, spoko. No to dobra, to zaraz będę. Okej, dobry początek. W sumie wczytało mnie i idealnie w tym momencie mnie koleś zabił, no ale cóż. Już jestem w antyterrorystach i teraz mogę pokazać, jak nie grać w Counter Strike Global Offensive. Więc e, dobra, to nie był mój kill i straciłem H P zupełnie bez sensu. No ale cóż, tak to jest, jak się jeszcze grać nie potrafi. No i nawet y, to nie był bot, ale wstyd byłby, jakby mnie bot zabił. No i te kosy, y, których ja w ogóle jeszcze skinów do nich nie mam. Mm, naprawdę człowiek się wręcz zniechęca po takiej serii takich y, zabić. Nie możesz nic zrobić, respi cię obok kolesia i co? I tak naprawdę on cię zabija, a ty nie możesz mu nic zrobić, także trzeba tam do niego zbiec chyba. No, to się zagapił gdzieś nie wiadomo po co tak naprawdę i przypłacił to życiem. No i cóż, i teraz trzeba szukać innych przeciwników. Więc mam nadzieję, że tutaj coś mi się uda złapać na tym, tym. Szkoda, że tu smoków nie ma tak w ogóle, bo albo fleszy, bo by się też przydały. No i cóż, już jednego fraga mam na tej broni, ale oni cały czas są gdzieś indziej niż, niż ja. To ja muszę pójść na linię frontu. Pewnie pierwszy zgarnę kulkę, no ale dobra, ja chcę fraga. No, także już, już frag jest. I, te, i teraz tam coś, tam coś się dzieje. No, drugi frag, już trzeci na tej broni. Ach, myślałem, że kolejny, ale to mój wybieg. Zabił go? Zabił. <laughs> Dobra, to teraz e, ktoś z tyłu wali? <clears throat> Cholera, jeszcze chrypa mnie męczy. Wejdziemy tutaj i tam przejdziemy, bo tutaj też często są przeciwnicy. Mogą się tu gdzieś zrespić. I zrobimy tu zasadzkę małą na nich, albo oni na mnie. Eee, to jest terrorysta? Jest. Tak, oczywiście. I gówno z tej zasadzki wyszło, tak naprawdę. Yy, tak, za mną jest koleś.
Tylko nie wiem tak naprawdę gdzie, no. Wej-, weźmie mi, wyjdzie, a tak naprawdę chuja mu mogę zrobić. Sorry za słówko, no ale zdenerwować się można i to naprawdę bardzo. No, do widzenia. Nie zabiłem tego, który mnie ukatrupił, no ale zawsze frak to frak. O, i znowu jestem na tej liście u góry. Dobra, spoko. Tylko szkoda, że tam do góry nie da się wejść. No, fajnie by było nawet. Więc ktoś tu się kampi. Mm, nie, dobra, idziemy w bój, bo to nie ma sensu tak, tak tu stać w jednym miejscu. W ogóle nie wiem, czy wy to słyszycie, ale mam klawiaturę mechaniczną. Eee, Razer Black Widow Chroma sobie kupiłem w międzyczasie pomiędzy nagraniem z WOTA, tego T dwadzieścia dziewięć, a właśnie tym nagraniem. No i powiem wam tak. Sprzęt jest wart swojej ceny, mimo że kosztuje ponad te sześćset złotych klawiatura. No, ale warto, bo mechaniczna jest o wiele droższa i, i przede wszystkim lepsza od klawiatur membranowych. No, za wysoko celowałem tym razem prawdopodobnie. I kurde, to jest mój. No dobra, i tak nie możemy tu zranić swoich, więc... No i super. Mnie respi w ogóle gdzieś w jakimś kompletnie durnym miejscu. Za to fraga udało się wyłapać. I co, jestem na tej liście czy nie? Nie jestem chyba. Coś ty, panie. Za takie lamienie to w ogóle ja nie powinienem być w tym meczu. <laughs> No cóż, trzeba mieć dystans do siebie i do, do tego, jak się gra. Bo jeszcze skiny tu nie grają, ale na wyścigu zbrojeń jak ja zasuwam, to czasami piszę ze zdenerwowania fuck you noob i, i że skiny wygrywają, bo naprawdę zauważyłem, że jak ktoś ma jakieś skiny fajne, to ma plus dziesięć do, do farta i że częściej mu wchodzą jakieś ładne headshoty. I co tu ludzi nikogo, nigdzie tu nie ma i koleś celuje mi w głowę, nie wiem po co. Dobra, wejdziemy tam do góry. Się da w ogóle? Da. O, i tutaj przejdziemy. Dobra, zabity, ale straciłem trzy czwarte H P, no już trudno się mówi i nie zdążyłem zareagować na tego kolesia. Trudno. Więc przejdziemy sobie z nożykiem, żeby jak najszybciej. No ale zanim on tą broń wyjmie, to też trochę minie, więc ja po prostu będę chodził z bronią na wierzchu i będzie, będzie lepiej, tu nikogo nie ma. A może z pistolecikiem. Też pistoletem się pobawię trochę. O, tu wszyscy umierają, a ja... A ja lamię na potęgę, znaczy lamię. Ja tu nawet nic nie robię, więc tu ciężko mówić o jakimkolwiek lamieniu. No, ekstra po prostu. I teraz, no, pff, cały czas respi mnie kilometr od y, tam, gdzie się coś dzieje. No, chociaż teraz udało się coś wyłapać. I teraz tam jest koleś w oknie.
Fuh. Może mu trochę H P zabrałem, ale tu się nie liczy tak naprawdę to, ile mu H P zabrałem, tylko czy ja go zabiłem. Kurde, a byłaby ładna akcja, że dwóch zabiłem w takim krótkim przejściu, no ale już. Trudno, tu będzie dwóch zaraz. Cholera, muszę przybiec tu do nich. Gdzie oni tu są? Wiesz, jednego zabiłem, a drugi mnie za W P zastrzelił już. Trzy minuty i to będzie chyba tyle z tego mojego lamienia, chyba że przejdę do terrorystów. I tym akaczem się pobawię, chyba że sprawdzę, co tu jest jeszcze ciekawego. O, Galil A R, to mogę tym się pobawić, bo to jest też jedna z moich ulubionych broni i całkiem szybko się z nią chodzi. I... No pa, ale zapomniałem znowu, że ten, że tak się nie celuje. I tu jest koleś, snajper. Zabili go, trudno. <laughs> Więc trzeba szukać przeciwników. Ogólnie do Galila mi się podoba jeden taki bardzo ładny skin. I on tu wyjdzie. Tu z tej strony, także siemano. Nawet nie wyjdzie, tylko o fuck, o fuck, no właśnie, A W P. To już widziałeś, że koleś ma tą broń i ciężko jest zareagować. No i znowu. I tym razem z broni, której ja nie mogę wybrać. Że jeszcze lepiej. No i co? I znowu tu przeciwników nie ma i muszę wyjąć nóż, żeby szybciej iść, bo on się ślimaczy, bo czemu by nie? Dobra, dwie i pół minuty do końca meczu, a tam jest mój. To taki z żółtym prostokącikiem u góry to... Znaczy trójkątem to jest mój, to muszę zapamiętać. Poza tym ten Galil, on ma też... Nie ma tam nikogo? Nie ma? No, no jest, ale ja go nie widzę. Fajnie. Pff. Dobra, wyjdziesz ty, panie? Do mnie, czy... A, jesteś. Dobra, po asyście koleś go zabił, ale też to moje celowanie jest... O, panie Boże, zlituj się. No. Chociaż jest frag. Teraz wypadałoby tam do góry pójść, żeby go tam zastrzelić. To będzie ciężkie. Dobra, raz się żyje, więc e, idziemy. W ogóle fajne podziemia tu są. No i ogólnie gra mi chodzi na nagrywaniu frapsem, który potwornie dużo F P S-ów zżera na czterdzieści klatek, więc e, to będę starał się robić tak, żeby, żeby jak najwięcej klatek było na nagraniu. No i te, jakaś broń bonusowa. Dobra, gdzie tu są przeciwnicy? Cholera. No, tam nie... Tam, tam bym chciał pójść do tamtego okienka, ale nie wiem co... A, dobra, tu jest przejście. O, masz. A nie, to mój jest. Dobra, już się przestraszyłem. Mógłbym się tutaj na nich zakampić, no ale... Oni, nie wiem, czy oni specjalnie ode mnie uciekają, czy co? Yy, czy, czy ja po prostu mam takiego pecha i, nie, i tu mi się trafić po prostu nie udaje. Yy, tam gdzieś się coś dzieje po prostu. Zaraz się na kogoś nadzieję pewnie.
No dokładnie, e, za W P mnie koleś zabił i znowu będzie latania pół mapy, więc nie mogę zmienić, kurde, kurde broni, no ale za to mogę kolesia zabić. Dobra, więc e, mniej niż minuta do zakończenia meczu i wejdę tam do góry. Coś mi nie wyszło z tego planu. Jest tam koleś, bo coś mi się świeci. Jest i on się zaraz zrespi. Także siemano. <laughs> Raczej już się zrespił, tylko jeszcze nie mógł oddać strzału. No ale dobra tam. To na to będzie zwracał uwagę. trzydzieści sekund i może pistoletem kogoś zabiję, zrobię jakieś ładne combo. <laughs> No albo i nie. Zobaczymy. Tu jest ktoś? Jakiś mi tu znak zapytania daje. A nie ma nikogo, trudno. Więc lecimy tam po jakiegoś fraga. Nożem raczej nikogo nie zabiję, no ale może Galilem? Też dupa. No cóż, także już widzieliście moje lamienie w trybie DeathMatch. Postaram się podnieść swój poziom do następnego odcinka, bo to jest naprawdę tragedia to, co się tu dzieje. No cóż, także dziękuję za obejrzenie tego filmiku i trzymajcie się.